Dzień dobry, dzień dobry. Dotarliśmy do Rumunii. Jak wam wcześniej mówiłem, będziemy albo w Macedonii, albo w Rumunii. Padło na Rumunię. Jesteśmy tutaj w takim pensjonacie. W tej chwili się chłopaki rozładowują. Niektórzy jeszcze jadą. I jutro zaczynamy zabawę w terenie. Dzisiaj zaczynamy zabawę? To dzisiaj. Niektóre sprzęty czyste, ładne, a niektóre sprzęty, tak jak mój, już lekko ubłocone. Zrobiłem traka na stację benzynową, żeby było śmieszniej. Trak na stację benzynową ma 16 km. Jak ktoś będzie niegrzeczny, to na wyprawę pojedzie takim oto tutaj wozem. Coraz więcej maszyn przybywa tutaj na rumuńskie bezdroża, może nie tak drogi jak bezdroża. Pierwszy posiłek na obczyźnie.
Witamy serdecznie spóźnialskich.
To tu? My nie jesteśmy spóźnialscy, to wy jesteście za wcześnie.
Dobra, dobra.
Pamiętajcie. A prosto?
No i dojechała druga grupa.
Witamy serdecznie wszystkich gości.
Hejo!
Tutaj resztę.
Hejo, hejo.
Siemano.
Jak tam było? Jak podróż?
Tak było. Całkiem dobrze.
Całkiem dobrze. No to super, panowie.
Unosiliśmy się nad gruntem.
Elegancko, wjeżdżamy.
Prezes widzę na honorowym miejscu. Witamy pana prezesa.
Dzień dobry.
Witamy serdecznie, witamy.
To ja mogę jechać. Gorylu, gdzie masz?
Dzień dobry, witamy. O!
Lucky loser, kurwa.
Hej. Kiełbaska się już smaży. Jem, jem. No i mamy pierwszego odważnego. Piotruś mówi, że pozdrawia wszystkich. Teraz
Ciule! Ciule! Ej, bo mi klapki uciekną. <laughs>
A wy co? Patrzeć będziecie? Do wody.
No to dawaj, będę nagrywał, a ty wchodź, Rafał.
Dojechały wszystkie sprzęty. Jesteśmy już na miejscu, zakwaterowani. Są i quady, są i UTV-y. Siedzimy w tej chwili pod taką piękną daczą. Pijemy sobie herbatkę z cytrynką i omawiamy jutrzejszy wyjazd. Co się jutro będzie działo.
Zmieniamy pasek na czas. Uczymy się.
A na czas. I to łatwiej go obciąć.
Na razie bez obcinania.
Czekaj, panie kierowniczku, pani tutaj powinna ten pasek wymieniać.
Ja tylko pokazuję.
A, pokazuję. Czy ty z nami jutro jedziesz?
Namawiają ją do alkoholu.
Lidia, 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 Lidia!
Powiem wam, my do tej grupy byle kogo przyjmie. Nie wyglądasz na taką, to nie wyglądasz.
Dzień dobry, Rumunia, dzień drugi. Wczorajszy dzień był takim dniem organizacyjnym. Przygotowaliśmy się mentalnie do tej dzisiejszej wyprawy. Ognisko, kiełbaska, troszeczkę alkoholu, nie za dużo oczywiście. Wszyscy zwarci, gotowi. Czekamy tylko na przewodnika. Niektórzy tutaj już próbują maszyny, czy wszystko jest w porządku, czy powietrze jest w kołach. I za chwilę ruszamy z przewodnikiem, który nas poprowadzi w te piękne tutaj góry. Zresztą sami zobaczycie, co się będzie działo. Przewodnik jedzie na motorze, więc może być ciasno dla nas w UTV-ach, ale myślę, że damy radę, więc nie będzie tak źle. Jakob, jak tam sytuacja na froncie? Dobrze?
Dobrze. Ja mam prawie już 0-0. Gotowy do drogi, uszykowane, buty wyplakowane, proszę do słońca.
Ja. Proszę, proszę.
No.
Monika, a wy dzisiaj sami jedziecie?
Sami.
Sami, a rozumiem.
Jedziemy jeszcze na małe co nieco. No.
A, rozumiem. Co to się stało, proszę pana?
Chciał uciec.
Wysiadają jak czołg. Siedź w środku może, nie?
Byś się ze mnie kurwa śmiał.
No ej, drzwi bo urwiecie.
A, drzwi, no.
O, już. Razem.
Co się kurwa stało? Piława zaczyna dobrze.
Dokładnie.
Zaczynają się pierwsze przeszkody. Musimy wyjechać takim wąskim wąwozem do góry. Motory mają łatwiej. Patrzcie, jak zawieszenie pracuje. Co tu się dzieje? Tym tempem to my szybko nie pojedziemy, no.
A skąd tu jest pies?
To ten, który jeździł koleją, to tu jest taki, co jeździł z krosem.
Skąd tu jest pies? Takie pytania zadają.
Pustynny. Ale ilu? No, ale tu są wszyscy?
Zaraz jednego.
Jesteśmy gdzieś w lesie. Taka tutaj oto wielka kiepa, podjazd. Wszyscy na szczęście wyjechaliśmy. Panie Szczepan, jak wrażenia z jazdy?
Nie wiem, czy widać moją plamę tutaj.
O!
Posrany.
Posrany.
Powiem ci, szczęśliwy i posrany.
Szczęśliwy, że wyjechał, posrany, że się udało.
Ze szczęścia.
Jedna biedna jamaszka tylko niestety się wywaliła. Tu jest ta jamaszka. Zaraz zobaczymy, jakie tu są straty. A jakichś wielkich strat nie ma, trochę się bumper pogiął.
Słuchajcie, jedziemy taką trasą, którą sami wymyśliliśmy. Szczepan zboczył z jazdy i... Gdzie to wjechałeś, Szczepan? Gdzie to wjechałeś? Chuj wie gdzie. My mamy dojechać tam do miasteczka, które jest w dole i próbujemy się przedostać przez te krzaki na dół. Oczywiście starając się nie uszkodzić naszych sprzętów. Ale jest wąsko, wam powiem. Motory tu wyjeżdżają, a my tutaj musimy zjechać. Ale robimy piony, słuchajcie, robimy takie piony, że normalnie na motorach tam wyjeżdżamy, a my tutaj zjeżdżamy quadami, autkami. To jest dopiero wyprawa.
Cywilizacja jest, dojechaliśmy do cywilizacji. Jesteśmy uratowani.
Cywilizacja?
Tak, cywilizacja jest, dojechaliśmy do cywilizacji. Dojechaliśmy na 1800 metrów, jesteśmy w takim resorcie narciarskim. Normalnie tu wszędzie jest śnieg, jest wyciąg narciarski. Można sobie pojeździć w zimie na nartach, czy tam na wiosnę upalamy maszyny. Już nie są takie czyste, jak były na początku, ale jest fajnie. Słoneczko nam świeci, więc jest dobrze. Organizator musi pojeść. How are you?
O, da wodka.
Dałem mu.
Wodka?
Wodka, on woda, on nicht woda, woda.
A czemu nie? Czemu nie pijesz?
Nie lubisz wodka?
Ty, czemu nie pijesz?
No drink, no drink.
Un cola, un Fanta, un...
No przecież to nie kola, to woda.
Nu, nu woda, e vodka.
No przecież mówiłem.
Vodka.
Mówiłem.
Nu.
No tak, jest.
Nie woda, nie water, nie water, nie.
Nie woda, nie water.
Only wodka.
Vodka, ja.
Tak się bawimy, tak się bawimy tutaj na wyjeździe.
Woda do góry, do vodka.
Mój mały, intymny, muzyczny świat. A mogę na głowie stanąć?
Obiadzik zjedzony w takim pięknym tutaj miejscu i teraz jedziemy dalej.
Wyjechaliśmy na 1900 metrów nad poziomem morza. Tak to wszystko pięknie widać.
Dotarliśmy na miejsce. Dzisiejsza wyprawa udana. Przejechaliśmy mnóstwo kilometrów, mieliśmy mnóstwo przygód. Sprzęty całe, najważniejsze.
Tłumaczyłam im słowo kurwa. I się pytają mnie, czy w Polsce to kurwa to jest to samo co u nich, że to jest łatwa kobieta. Mówię, że tak, ale u nas to jest przecinek. To słowo jest przecinek, nie? A u nich jakbym powiedziała jakiejś babce, że jest kurwa, to bym dostała.
Bierz kurwa, bierzcie i jedzcie z niego wszyscy.
To jest.